Dzisiaj jedziemy na plażę, która się nazywa...
O, już ją widać.
Jak, mamo? Pefkaulia Beach. I zaraz ją zobaczycie, już tam za krzaczkami. Nam została minuta do celu i będziemy się rozkoszować przecudnymi widokami drugiej strony wyspy Lefkada. Drugiej strony niż na której się my znajdujemy. O, tutaj macie w dół takie widoki.
Zobacz tam przy plaży.
My mamy pole ograniczone.
Pokaż na Google.
O, na Google pokażę.
Mama, przesuń trochę w lewo.
Znowu Volvo się zdziwiło, jakie pikselki tam są, ale no śliczny kolor, śliczny kolor, śliczny. No, a tutaj macie na żywo. Tak się prezentuje parking i część plaży przy parkingu, a tam dalej ta ładna plaża. A tutaj my zaparkowaliśmy. Rozbiliśmy nasz namiot, a tam jest nasza plaża. Jest bardzo ładna woda. Bardzo ładna woda. O, a tam jeszcze w ogóle, jak się przyjrzeć, to ludzie rozbili sobie biwaki. I oni tam dosłownie mieszkają. No wiadomo, są takie namioty, ale tam, za tym drzewem, jest cała cygańska wioska. Taką mamy wodę. No proszę Państwa, jest cudowna.
To pierwsza plaża, na której żeśmy dzisiaj wylądowali. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale Pefkada czy coś takiego. Tu jest mój silnik. I dzisiaj zasuwamy na supie na taki piękny półwysep całej takiej plaży, która znajduje się w samym środku niczego. Na dodatek tam na górze przebiega droga, na którą od czasu do czasu coś się spadnie. W tej części w ogóle Lefkady jest kilka plaż, na które było zejście, ale po trzęsieniu ziemi w 21 bodajże roku te wszystkie zejścia zostały popsute poprzez spadające kamienie i wszystkie inne rzeczy. Najfajniejsza jest tutaj woda, która wygląda w ten sposób. Czyli prześlicznie. Najpiękniejszy jest ten kolor niebieski, taki niebiesko, niebieski, niebieski.
Jak w basenie.
Jak w basenie.
Robimy test głębokości, no bo widzimy niby dno i jest tak przejrzyście, ale ciekawi jesteśmy, jaka to będzie naprawdę głębokość.
Dotknęłaś dna?
Tak, nóżkami, ale uszy już mnie bolały, bo chciałam najpierw na brzuszku, bo tlenu by mi starczyło, ale uszy już strasznie bolały. Więc mi się wydaje, że no nie wiem, zrób teraz kamerką, tak żeby było widać moje nóżki jakby dno. Dobra, już. Ja strzelam, że tak 5 metrów, co nie? Raczej.
Nasz skipper powiedział, że właśnie dopływamy. W związku z czym prawdopodobnie to jest cel naszej podróży. Te skały, które tutaj majaczą nie tak znowu bardzo daleko.
Chcemy zobaczyć, co jest za tym półwyspem. Czy jest jakaś kolejna ukryta plaża, czy może już skały. Nawet jeżeli są same skały, to jest to dla nas niezmierna wygrana, ponieważ tu jest na pewno najpewniej siedziba tych ryb wszystkich, więc zaraz weźmiemy okularki, płetwy i będziemy szukać okazów, jakie żyją na tej plaży.
Wygląda to cudnie.
No, but seriously, what is this place? This is heaven.
Tam w oddali przy skałach odważny, nie bojący się niczego, ani wielkich skał, ani wielkich ryb. Wielki eksplorator i nasz najlepszy youtuber Doma.
No, widziałam też takie ala śledzie. Widziałeś takie srebrne gdzieś takiej wielkości? One są bardzo płochliwe, więc ja je tak cicho podchodziłam. I też były te kolorowe glonojady. One już występowały wcześniej, takie niebiesko-czerwone chyba. Wiesz, one są takie bardzo śliskie, że one się tak wiją. Widziałeś je kiedyś?
Chyba tak, ale w akwarium tylko. Ja nie potrafię podchodzić tak sprytnie ryb jak ty.
No bo ja podchodzę tak, o, zaraz Państwu pokażę. Że nie robię żadnej fali wokół nich. A jak potrzebuję podpłynąć bliżej, to robię tak.
Doma zdradziła nam najbardziej, najskrytsze tajniki youtuberskiego podglądania rybek.
Tak, bo ważne jest, żeby nie od razu zacząć ruszać płetwami, bo wtedy one mogą zrobić tak, a tego ryby boją się najbardziej. Jesteśmy teraz w knajpie przy tej plaży, od razu już. I będziemy sobie zamawiać coś do jedzenia, żeby się posilić przed wizytą na kolejnej plaży, która jest 7 minut drogi autem stąd. Nie wiem jeszcze, jak się nazywa, to wam Państwu później powiem. Nazywa się Katsisima Beach, no ale to nieważne. Mamy tutaj prysznicę, więc się trochę opłuczemy, trochę przygotujemy do dalszej wędrówki, bo jednak na tej plaży jest trochę ciężko do wytrzymania ze względu na mało cienia. No oczywiście mamy parasol, ale zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni do większej ilości tego cienia. Mamy jakieś drzewa wokół, więcej parasoli, leżaki, a tutaj takich umożliwień nie było. Ale plaża bardzo ładna, zwłaszcza w dalszej części, czyli tutaj przy ludziach jest tak trochę kamieniście i czasami brudno, że no coś tam pływa, nie wiem, jakiś olejek na górze, jakiś wodorost, a dalej jest no po prostu marzenie.
Doszły nasze napoje, jak zwykle lemoniada na wodzie niegazowanej. Pani powiedziała, że jest bardzo dobra. No i nie omieszkam wspomnieć, że jest ekstremalnie słodka.
Pyszna.
Jest taka, jakby się jadło żelka słodko-kwaśnego. Czyli jest mega słodka i mega kwaśna naraz. <laughs> Mega słodka i mega kwaśna naraz, ale idealna na taki upalny dzień. Doszła nasza sałatka moja i taty. No ma dużo bardzo sałaty, mało bardzo pomidorków koktajlowych. Ja mam dwa pomidory koktajlowe dosłownie. Czy cztery połówki, tato tak samo. No i trochę grzanek. Tu są też podobno kapary, więc zaraz zobaczymy, co to takiego.
My dostaliśmy z Polą <laughs> pyszne noże.
Dobra, idziemy. Ta restauracja generalnie dramat. No widzieliście moją sałatkę? Było napisane, że jest z pomidorkami koktajlowymi, były ich dwa. Przekrojone na pół, czyli były cztery te ćwiarteczki. No były smaczne te pomidorki, no ale było ich cztery w całej sałatce, reszta to jakaś po prostu sałata z Biedronki, więc nie. Ale śmieszniejsza rzecz, albo bardziej tragiczna, nastąpiła w przypadku dania mamy i Poli, ponieważ tato zamówił tą samą sałatkę co ja, więc dostał identyczną rzecz, ale mama i Pola zamówiły odpowiednio gyrosa i makaron z pesto i nie dostały go w ogóle. I ja już tam poszłam po godzinie, bo tato poszedł ratować.
Więcej niż godzinie. Z półtorej.
No mi się wydaje, że z półtorej godziny.
Półtorej, no.
No i no mieli dużo ludzi, no ale come on, nie aż tak dużo i ludzie, którzy po nas przychodzili, dostali już to jedzenie, więc to była przesada. I poszliśmy, ja poszłam do tego pana, powiedziałam mu, że no chcemy rachunek, rezygnujemy z tamtego, bo go nie dostaliśmy przez 2 godziny, a on tak. Mhm. I no ja powiedziałam, tamten stolik, a on mhm. I no poszła do nas pani i mówi, no dobra, no to tylko żeby jeszcze potwierdzić to, co mieliście, pesto pasta. A my, no, no. No i
Nie dostaliśmy tego pesto pasta.
no tak, że nie dostaliśmy tego pesto pasta i że później nie dostaliśmy też tego gyrosa. A ona mówi, oh, I'm so sorry, I'm so sorry. I jakby tyle.
Tyle.
A mama mówi, hmm, hmm. No i teraz Pola i mama na goły brzuch muszą jechać na nową plażę.
No.
Nie na goły brzuch, tylko na pusty brzuch.
Pusty. No.
Jeszcze ta pani nie powiedziała tak, że oh, I'm so sorry, I'm so sorry, tylko ona powiedziała tak jakby I'm so sorry, get over it. Okej.
No, bitch, fuck off.
Tak opowiedziała. Mama pomimo przeciwności losu stara się zachować pozytywność. Patrzymy na jej koczka. A nie. Zbliżamy się do kolejnej plaży. A tutaj możecie Państwo podziwiać lotniarza. Kathisma Beach możemy skreślić. Cały czas korek. My ledwo wyjeżdżamy samochodem. Stąd no nigdy tu już nie wrócimy.
Już doszły nasze napitki i nasze jedzenie. Ja, mama i Pola zamówiłyśmy lemoniadę. Słodka jak diabeł, ale to lubimy. Dodatkowo mamy litr wina i duże piwo. I dużą wodę. Więc na brak picia na pewno nie będziemy narzekać. Jedzenia też nie. Ja mam miecznika. Ma tutaj, miał cztery takie w środku dziwne kulki. Pola mówi, że to mięśnie do trzymania miecza, ale moim zdaniem to fałsz. Mama ma cacyki i te cukinie, które są bardzo smaczne, bardzo smaczne. A tata ma
Dam?
Cielęcinka.
cielęcinkę.
Z różykiem. Jaki zadowolony.
Wziął gyros.
No.
W międzyczasie zjedliśmy już desery. My w trójkę, czyli tato, mama i ja mieliśmy baklawę, która była okej, ale Pola sobie zamówiła panna cottę i ta panna cotta była polana taką wodą z miodem i Pola tą wodę z miodem od razu wylała do innego filiżanki. No i spróbowała tą panna cottę i powiedziała: smakuje jak woda z kranu z mojego mieszkania. A Pola ma bardzo niedobrą wodę z kranu. No i później zmieszają z tą wodą z miodem, no i chyba zjadła, więc jak to było, smakowało?
No ale malutko jej dałam.
A, no a...
Że tak wiesz, kropelka i wymiksowałam jeszcze ją.
A tato sobie dolał resztę tego miodu z wodą do wina i takim sposobem już skończyli tą...
Ale to nie <clears throat> był miód z wodą. To nie był miód z wodą, tylko to był jakiś taki nektar. Wiesz? Jakiś taki nektar, bo tam były owocki różne i wśród tych owocków były rodzynki, czy to winogrona, czy jakiś agret, coś takiego śmiesznego.
What?
No tak, to co miałaś na dole, nie widziałeś?
Trzy owocki tam były małe.
No, 4 owocki.
I one były wszystkie tej samej wielkości.
Nie. Były 2 owocki większe i 2 owocki
To może to były rodzynki i winogrona.
mniejsze.
To to samo?
Puede ser. A jabłka suszone na przykład i jabłka
No powiedz.
A, <laughs> proszę Państwa, bo Pola powiedziała, że rodzynki i winogrona to to samo.
A orzeszki ziemne i fistaszki to samo.
I owszem, no to jest to samo, ale to nie jest aż tak dziwne jak to, że suszone śliwka i śliwka to też jest to samo, a smakują zupełnie inaczej.
Orzeszki ziemne suszone i też fistaszki.
Smakują po prostu niebo a ziemia, taka śliwka z drzewa i śliwka suszona.
Jak kupujesz je w tych takich fasolkach, to mówisz fistaszki, a jak takie, to orzeszki ziemne.
To smakuje fasolą.
Suszone mango też jest dobre, ale już smakuje podobnie do mango normalnego.
No.
Opowiedz, jak miałaś robaka w śliwce.
Fasola.
No miałam robaka w śliwce i to było coś takiego, że były te
Czyli fistaszki.
Każda fasola to fistaszek.
śliwki mega twarde.
Nie, ta akurat fasola to fistaszki.
No i normalnie owszem, jak się otwiera śliwkę, no to się patrzy do środeczka i bierze się jedną część, pestkę się wyrzuca i drugą część, ale tutaj ta śliwka była taka twarda, że stwierdziłam, dobra, obgryzę ją wokół tej pestki. Tak obgryzam, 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 obgryzam. Później zjadłam drugą, obgryzam, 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 obgryzam. Patrzę na nią, a tam te kulki tych robaków. I ja mówię... Wszystko wysypałam no to nie była podłoga, tylko plaża.
Głupie.
Ale no musiałam popić to. No i wszyscy mówią, no to wypluj tego robaka, wypluj tego robaka. Ja mówię, ale ja go nie mam w ustach.
A czułaś tak na języku taki jakby wąż?
Nie, nie.
A w żołądku czułaś? Tak po ściankach.
Nie. Nie.
A tu gdzie? A nie, nie masz.
Go do go!
To idziemy na ten rejs, ja myślę, że odczarujemy. Wiesz, tam będzie cudownie wtedy.
Który rejs?
Ten do jaskini, co się wjeżdża?